Siema, znowu wylądowałem w Radomiu u sprzedawcy nagradzanego, uczciwy sprzedawca. Piszecie, w komisach aut się nie kupuje. Zaraz zobaczycie, ile wolnego miejsca tutaj się zrobiło. Łapy komentarze mile widziane. Przypominam, pod filmami numer konta, zrzutka, wpłaty bez prowizji. Jeżeli ktoś chce wesprzeć Nygusa w tym, co robi, na paliwko, na bułę, literek ropy prawie siedem złotych. osiemnaście dziewięćset, dwieście sześć przejechane, jeden cztery benzyna, sto dziewięć koni. Rok dwa tysiące dziewiąty. Kijanka Ceed, dobre samochody bezawaryjne. Można zagazować, ładna oponka. Polecimy sobie wyrywkowo, pamiętajcie o łapeczkach, komentarzach. Robi się znowu straszna nędza na kanale. C pięć, nie wiem czy już była. W słońcu wygląda troszeczkę inaczej. Zobaczcie, jak tego sprzęta można podnieść. Może taka C pięć na ryby dla Nygusa. dziewiętnaście dziewięćset, dwieście trzydzieści dziewięć przejechane, dwa litry diesel, dwa tysiące ósmy, sto czterdzieści kunia. Skrzynia manualna szósteczka. Nie wiem, tył już zdążył opaść, a przód jeszcze wysoko. No jak się go podniesie, myślę, na rybki mógłbym nim wjechać. Troszeczkę się obawiam tej całej elektroniki. Zawieszenia tak się nie boję Hydroactive jak tego całego wyposażenia. pięćdziesiąt pięć dziewięćset, sto dwadzieścia jeden przejechane, jeden sześć diesel, rok trzynasty. Opel był już na filmiku. Lecimy wyrywkowo. Pominiemy dzisiaj to, co już oglądaliśmy, chociaż wszystkiego dokładnie nie pamiętam. Manual półskóra, Asterka, jeden cztery turbo, sto czterdzieści koni, rozrząd na łańcuchu, dwadzieścia sześć dziewięćset, dwieście cztery przejechane, rok dwunasty. Ktoś zaraz napisze, co z tego, że łańcuch. Tutaj jest jeszcze solidny łańcuch. Można zagazować, można zaczipować. Kolejna Asterka w kombi. trzydzieści jeden siedemset, sto czterdzieści koni, jeden cztery, dwieście dziewiętnaście przejechane. Rok trzynasty.
Skrzynia manualna. Dosyć ładnie się asterki prezentują. Jazzika już mieliśmy na filmikach. Zobaczcie, ile tutaj miejsca się zrobiło. Ktoś mi napisze, Nygus, bryczki z komisów się nie sprzedają. Właśnie, że się sprzedają. Skrzynia manualna. No i tutaj gościu wszystkie bryki ma zarejestrowane po sprowadzeniu. Także spokojnie wsiadasz i rura do chaty. dwadzieścia sześć dziewięćset, sto czterdzieści koni, jeden osiem benzyna, rok jedenasty przez dwunasty, sto sześćdziesiąt dziewięć przejechane. Dobra do gazu, ale na gaziutku trzeba częściej regulować luzy zaworowe. Powiem wam, cieplutko się zrobiło. Termometr mi pokazywał nawet dwadzieścia jeden stopni. dwadzieścia osiem dziewięćset, sto siedemdziesiąt sześć przejechane, dwa litry diesel, sto dziesięć koni, rok dziewiąty. Golfik w plusie. Czasem piszecie, Nygusie, pokaż golfa w plusie. Golfik dosyć, dosyć. Kijanka Sportage dwadzieścia pięć dziewięćset, dwa litry diesel, rok dziesiąty, sto pięćdziesiąt koni, sto dziewięćdziesiąt dwa przejechane, napęd na cztery buty. Już była na filmiku, ładny środek, skrzynia manualna, śladów korozji nie widać, obita nigdzie, obdrapana też z tego co widzę nie jest. Z roku dziesiątego. Takie poczciwe wozidło, jak to kijanki z tych roczników. Co tutaj mamy? Fiestka była już na filmiku. Dosyć długo stoi. Hyundai i X dwadzieścia. Skrzynia manualna, taki troszeczkę dziadkowóz. Na pewno wygodnie się wsiada. Zobaczcie, jak wysoko poprowadzona linia dachowa. dwadzieścia siedem dziewięćset, sto dwadzieścia przejechane, jeden cztery benzyna, rok jedenasty, sto osiem kunia. Mam nadzieję, że nie zacznie padać. Nie przegoni mnie. Asterix w hatchbacku dwadzieścia dwa dziewięćset, rok dziewiąty, sto szesnaście koni, jeden sześć benzyna, dwieście trzydzieści osiem przejechane. dwadzieścia dwa dziewięćset, skrzynia manualna, piąteczka. Szósteczki lubiły się czasem wysypać. Tryby trzy tysiące naprawa. No i tutaj prosty silniczek Ecotec. Można gazować. Oponka, z tego co widzę, zimowa, dosyć ładna. Miniacza już mieliśmy, a trójeczkę też mieliśmy. Tarenówka była na poprzednich filmikach sprzed miesiąca.
osiemnaście dziewięćset, dwieście czternaście przejechane, jeden dwa benzynka, osiemdziesiąt pięć koni, rok dziewiąty. Audi była. Mitsubishi Lancer tutaj się pojawił. Nie mój kolor. Jak wiecie, nie przepadam za tym kolorem. Zwyczajny, normalny, ręczny na wajchę, a nie jakiś elektroniczny. dwadzieścia sześć dziewięćset. Za Lancera rocznik dziesiąty, jeden osiem benzyna z gazem. dwieście dwadzieścia siedem przejechane, sto czterdzieści kunia. Fajny silniczek. Z tego co wiem, też rozrząd na łańcuchu, na mocnym łańcuchu. Troszeczkę alusek widzę przydrapany tutaj. Opona ładna. No niestety, nie mój kolorek. Lecimy dalej. A klasa już była na filmiku. jeden pięć diesel, rok trzynasty, sto dziewięć koni, sto osiemdziesiąt przejechane, czterdzieści pięć dziewięćset. Nawet sobie w niej już kiedyś posiedziałem. I trzydzieści trzydzieści jeden dziewięćset, rok trzynasty, jeden cztery benzyna, sto osiem koni, sto osiemdziesiąt jeden przejechane. Prosty silniczek, dobry do gazu. Skrzynia. Chyba widzę szósteczkę, o ile mnie wzrok nie myli. Insignia dwadzieścia pięć dziewięćset, dwa litry turbo benzyna, dwieście dwadzieścia koni, rok dziewiąty. Przebieg. Nie widzę tutaj przebiegu. Albo mi gdzieś umknęło. Skrzynia manualna na półskórach. dwa litry turbo, dwieście dwadzieścia koni. Już czymś jest pojechać. Tutaj lekko lampa, widzę, była nadpęknięta, została sklejona. Taki drobny mankamencik. A poza tym bryczka wygląda dosyć ładnie. Wiecie, co ja bym zrobił tutaj z tym łączeniem? Czerwony flamaster. Pyk. Po tym brzeżku już by się tak nie rzucało w oczy. No, Nygus ma na wszystko, słuchajcie, patenty. <laughs> Troszkę tych bryczek się w życiu przerzuciło. Co tu mamy? Focusa. Dosyć ciekawy kolor, ładna oponka. Cena trzydzieści dziewięć dziewięćset, jeden sześć benzyna, sto piętnaście koni, rok siedemnasty, sto trzydzieści pięć przejechane.
Stosunkowo świeży samochód. Skrzynia manualna, jasny środek. Jakbym z ryb wracał, gdzieś bym czegoś nie zauważył. Zaraz fotele by były uwalone. Ale dobra jednostka. Żaden EcoBoost w limuzynce. A lusków troszkę brak. Linia samochodu dosyć ładna. Jakby się tak przyjrzeć, zobaczcie tą klapę, te przetłoczenia, ta linia. Ten sprzęcior chyba był już na filmiku, o ile dobrze kojarzę. Chociaż tamten chyba był seledynowy. dziesięć dziewięćset, sto siedemdziesiąt przejechane, sto dwadzieścia dwa konie, jeden osiem, dwa tysiące trzeci. <coughs> Tak, tamta była seledynowa, ta jest jakaś inna. Vectra. W sumie jeden z lepszych silników, jeden osiem, sto dwadzieścia dwa konie. Nie jest to może demon prędkości, ale prosta jednostka dobra do gazu. Nie wygląda najgorzej. Lecimy dalej, lecimy dalej, panowie i panie. Bo za chwileczkę może skończę nagrywanie, jak mi dupę tutaj zacznie moczyć. I trzydzieści w kombi. Skrzynia manualna. Cena trzydzieści pięć dziewięćset, jeden cztery benzyna, rok piętnasty, sto jeden koni, dwieście dwadzieścia przelatane z piętnastego roku. trzydzieści sześć koła wywoławcza, Golfik, Golfik szósteczka, dwadzieścia siedem dziewięćset, jeden sześć diesel, sto pięć koni, rok jedenasty, dwieście trzydzieści osiem przelatane. A to sprytny pajączek, zobaczcie, jaką sieć sobie tutaj zastawił. Mamy, co mamy? Skup się, Nygusie, już ci się procesor przegrzewa. Auris, hybryda. Ładna oponka, czujniki są. Zaczyna właśnie kropić, czuję. czterdzieści dziewięć dziewięćset, dwieście czternaście przejechane, jeden osiem, sto jeden koni, rok trzynasty. Oczywiście w automacie na skórach, standardowy ręczny. Można jeszcze zagazować. Taksiarze bardzo lubią te samochody, znoszą dobrze gaz. Wizualnie nie wygląda źle. Jak ktoś lubi hybrydy.
Ja nie przepadam. Fotel kierowcy na boczku, delikatnie skóra nadpęknięta. Nie przepadam za tymi skrzyniami biegów. Eee. trzydzieści osiem dziewięćset dziewięćdziesiąt przejechane, jeden cztery benzyna, rok czternasty, sto dwa konie. Hyundai i trzydzieści. Ale opony, traktory Goodyear ktoś tutaj założył. Dosyć fajny kolorek nawet. Aurisek niczego sobie. To sobie, Nygusie, kup. Zaraz będę czytał komentarze, sam sobie kup. Ja wiem, co mam kupić. Nie ucz ojca dzieci robić. Brawo, dwanaście dziewięćset, rok siódmy, siedemdziesiąt osiem koni, jeden cztery benzynka, sto siedemdziesiąt jeden przejechane. I X trzydzieści pięć, czterdzieści trzy dziewięćset, jeden sześć benzyna, rok trzynasty, przejechane dwieście tysięcy, sto trzydzieści pięć koni. Silnik G D I na półskórach w manualu. Dobra jednostka do gazu. Prosty silniczek. Szkoda, że napędu razy cztery nie ma. No ale cóż. Meriwka. Drzwi otwierane w tą stronę, jakby ktoś nie wiedział. Skrzynia manualna, półskóra. Dosyć ciekawy kolor. Rezerwacja. Czyli jednak coś się sprzedaje. Kijanka. Ta już była nieraz na filmiku. No te felgi to normalnie. O! osiemnaście dziewięćset. Fiacik Fremont. To samo praktycznie co Dodge Journey. Tyle, że Dodge Journey manual sześć biegów. Journey miał silniki diesla od Volkswagena. A Fremonty miały jak to Fiaty, jak to Alfy. trzydzieści sześć dziewięćset. dwa litry diesel, rok dwunasty, dwieście czterdzieści osiem przejechane, sto pięćdziesiąt kunia. Suzuki. Suzuki dobre samochody. sześćdziesiąt trzy dziewięćset. Vitara jeden sześć benzyna, rok siedemnasty, sto dwadzieścia koni, sto osiem przejechane. Czy napęd na cztery tu jest? Nie wiem.
Chyba były z napędem na przód i z napędem na cztery. Poprawcie mnie w komentarzach. Skrzynia piąteczka. Zwykły silniczek wolnossący jeden sześć. Wizualnie dosyć ładna. No i Kadżar. Kadżar był już na ostatnim filmiku. Oponka Kumho. Ładny bieżnik. Skrzynia manualna, półskóra. Nagłośnienie Bose. pięćdziesiąt osiem dziewięćset, jeden sześć dieselek. Rok szesnasty, dwieście dwadzieścia przejechane, sto trzydzieści jeden kunia. Dobra, tutaj macie kontakt do sprzedawcy. Dzwonić, targować, negocjować i kupować. Lecę dalej zobaczyć, co jeszcze tutaj w Radomiu dzisiaj znajdziemy. Fajna pogoda, lubię, kiedy jest pochmurno, lepiej mi się nagrywa. Mam nadzieję tylko, że deszczyk mi dupska nie zmoczy. Łapy, komentarze, kto chce, niech wspiera. Pozdro.